Witajcie moi wszyscy widzowie na moim kanale w kolejnym filmie z World of Tanks Blitz. Ja jestem Kubakok i dzisiaj przedstawię wam niemiecki czołg średni. No w cudzysłowie powiedzmy niemiecki, bo tak naprawdę jest to czołg amerykański, tylko pod flagą niemiecką, a jest to dokładnie czołg Räumpanzer. No w sumie, no w sumie no, no to jest po prostu Patton, no nie ma co gadać, to jest, to jest po prostu Patton, tylko że jest to czołg yy, pod flagą niemiecką. No i bonusowo mamy pług śnieżny, więc no jeżeli komuś jest potrzebny lemierz, potrzeba komuś odśnieżanie, no to mogę do was przyjechać na spokojnie. Szczególnie jak wam, jak już nie wiem, gdzieś zakopane mieszkacie, czy gdzieś w górach, no to mogę przyjechać do was tym czołgiem i wam odśnieżyć podjazd. Ale dobra, koniec żartów, przejdźmy może do samego pojazdu. No, więc jeżeli miałem powiedzieć o tym pojeździe, no to <laughs> no, wygląd jest całkiem nietypowy, no bo wiadomo, mało jaki czołg ma lemierz. No w sumie z takich przykładów, no to jest ten Vindicator, ale to jest czołg w ogóle z jakiejś gry chyba Warhammer, o ile się nie mylę, więc no powiedzmy, że no częściowo ten przykład się nie liczy, więc no w sumie można powiedzieć, że Räumpanzer jest takim czołgiem dość wyjątkowym, jeżeli chodzi o wygląd. A czy jest wyjątkowo, jeżeli chodzi o grę, no to opowiem wam o, o tym w dzisiejszym odcinku. Oczywiście opowiem wam, jak tym mniej więcej grać, jak tym, jak przygotować ten pojazd do walki, ale zanim zaczniemy samą, samo omówienie, no to chciałem was jeszcze zachęcić do zostawienia subskrypcji na kanale oraz kliknięcia w dzwoneczek, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Napiszcie komentarz, gdzie jest sam pojazd oraz sam film. No i zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, a my lecimy teraz z omówieniem wyposażenia. Dobrze, więc no załogi i o badaniach nie muszę mówić, bo to jest oczywiste. Kamuflażu no niestety nie da się założyć, jedynie legendarny, ale legendarny chyba nie daje bonusu do kamuflażu, więc tutaj w sumie nie ma o czym gadać. Motor eksploatacyjny no to jest podstawa, tutaj też nie muszę mówić. No i czas na zapasy. Jeżeli chodzi o zapasy, no to dałem czekoladę, tabliczkę czekolady oraz wzbogacone paliwo. Można ewentualnie zamiast tej tabliczki czekolady dać zestaw ochronny, ale raczej wolę wodzić takie wyposażenie. Amunicja wygląda tak. No jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mam założony dosyłacz, zmodernizowane moduły oraz ulepszoną optykę. Można dać system izolacyjny, jednak uważam, że zmodernizowane moduły mogą się bardziej przydać, bo to jest wiadomo czołg średni, tutaj często możemy dostać tarana za dużo, więc lepiej być trochę odp- odporny na to. Na drugim poziomie będzie ulepszony system naprowadzania, staranny montaż oraz akcelerator silnika. A na trzecim poziomie działo wyborowe, skrzynka z narzędziami oraz system dostaw materiałów. Czym coś zmienił? Może ewentualnie bym się zastanowił zamiast działa wyborowego dać stabilizator pionowy, no to jest jedyna zmiana.
No i w sumie tylko tyle. Więc no, takie wypo będzie na ten pojazd. Czas przejść teraz do pierwszej bitewki, w której przedstawię wam parametry. No i pierwsza bitewka jest na mapie Pustynne Piaski w trybie dominacji, losowanie z ósemkami oraz siódemkami, więc losowanie dość proste. Ale czy damy zrobić, czy damy radę zrobić jakiś tam dobry wynik, no to zobaczymy, więc nas tutaj powoli do bitwy, a ja opowiem wam o parametrach. No i wiadomo, jak zawsze zaczniemy od mobilności, więc no, co można powiedzieć o mobilności? No to powiem szczerze, jak na czołg średni niestety wypadamy słabo. Maksymalna prędkość wynosi czterdzieści dwa kilometry na godzinę, więc no, no to nie jest dobra mobilność niestety jak na czołg średni. Tutaj zazwyczaj czołgi średnie jadą, nie wiem, pięćdziesiąt parę, to jedziemy czterdzieści dwa, więc no powiedzmy szczerze, ten czołg jest trochę mułowaty jak na meda. Na szczęście mamy w miarę fajną moc na tonę, więc do tej maksymalnej prędkości bez problemu się rozpędzimy. Obrót też nie jest zły, ale no niestety prędkość maksymalna jest bardzo niska, więc no niestety nie jesteśmy w stanie jechać tak samo jak nasi równi, rówieśnicy o, podob-, o podobnej klasyfikacji. No także czy mobilność jest na plus czy minus? No chyba raczej na minus, no bo jednak no nie ma co mówić, no trochę wolniej jesteśmy jak na meda. No to może nadrabiamy działem, więc jeżeli chodzi o działo, no to tutaj w sumie jedyna zaletą to mamy D P M oraz w miarę dobrą penetrację, no to jest chyba jedyne, co mogę powiedzieć, że jest dobrego. Niestety problemem są uszkodzenia nastrzałem bardzo niskie. No przeładowanie jest wysokie, no to to jest fajne. No i dziewięć stopni też w sumie plus. Niestety problem tego działa jest, no tak jak w większości tych plujek, no niestety stabilizacja. No niestety te działa niskiego kalibru strasznie mają słabą stabilizację i długo skupiają w porównaniu do przeładowania, więc no niestety tak strzelanie, no to jedynie to możemy strzelać na blisko. Jeżeli chcemy strzelać na daleko, no to jednak no trzeba mieć naprawdę bardzo zgrany ten celownik, a wiadomo, nie jest to gwarantowane w tym pojeździe. Także powiedzmy działo, no całkiem ok, jeżeli strzela się na blisko, gorzej jeżeli będziecie musieli strzelać na większe odległości, więc tak wygląda działo. No i teraz czasem wytrzymałość, więc no wytrzymałość wygląda no powiedzmy jakoś tam, może nie jest źle, ale też nie jest jakoś tam superowo. H P mamy dość sporo, no bo no ze wzmocnieniem mamy tysiąc pięćset trzydzieści siedem, więc no na pewno jest to wartość dość duża. Jeżeli chodzi o pancerz, no to kadłub powiedzmy no z tym lemierzem, no to pozwala nam na odbijanie jakichś tam powiedzmy niższych tirów. Niestety jak ktoś ma dużo penetracji, no to niestety już będziemy przebijani przez niemal wszystko. No ósemki, prawie wszystkie ósemki oraz niemal każda dziewiątka nas przebija. No wieża już jest lepiej, niestety mamy tak wielki garnek, że możecie ugotować zupę dla całej rodziny, więc no smacznego wam wszystkim życzę. Więc no, tak wygląda ten pojazd. Zasięg widzenia jednak jest jakimś tam zaletą, no jednak duży garnek daje nam duży zasięg widzenia. No i kamuflaż no niestety nie jest dobry, bo czołg no widać jest dość duży. Więc no Tak wyglądają parametry. Czy jakieś tam padające moduły są? Raczej nie, raczej nie narzekam na jakieś tam moduły padające. Może czasami silnik, ale to tylko czasami. Więc no, tak wygląda ten pojazd. No i zrobiliśmy bitewkę, która zakończy się zwycięstwem. Zrobiliśmy dwa tysiące pięćset dwadzieścia sześć uszkodzeń. Zrobiliśmy jeszcze tam tysiąc sto po asyście, dodało nam to odznakę drugiej klasy. Dostaliśmy też medal wsparcie. No, zarobki siedemdziesiąt sześć tysięcy na plus, tylko że mam konto premium, to jest też jakaś tam uwaga. No i wynik drużynowy zrobiłem najwyższy wynik damage oraz expa w obu drużynach, więc powiedzmy czołg się w miarę spisał w tej bitwie. No ale to raczej była bitwa omówieniowa, tutaj trzeba było raczej powiedzieć, jak się gra tym czołgiem, jak mniej więcej wygląda. A teraz przejdźmy do drugiej bitwy, gdzie bardziej skupimy się na samej walce. A druga bitwa będzie na mapie Kamieniec, znowu w trybie dominacji, losowaniu z ósemkami oraz siódemkami, więc no, jak widać W G chce nam pokazać, że ten czołg sobie radzi na siódmych tirach, no, <laughs> no trochę, no trochę tak, więc no. Może, może jak jedziemy na pozycję, no to może powiedzmy, jak należy grać tym czołgiem, więc no jeżeli chodzi o styl tego czołgu, no to powiem szczerze, ciężko mi sklasyfikować ten czołg, jak, jak należy tym grać. No bo z jednej strony, no patrząc po jego mobilności, no to raczej wypadałoby jechać jako czołg, jak na czołgi ciężkie, czyli po prostu walczyć z H T kami, wykorzystać jakąś tam wytrzymałość, ale też z drugiej strony mamy dużo weak pointów, tutaj w garnek bardzo ładno, łatwo nas przebijać. Kadłub też jakiś tam super wytrzymały nie jest, więc tutaj no niestety mamy dwie taktyki, które no dość się wykluczają, no niestety to musicie sami wybrać, jak się wam lepiej gra, czy wam się lepiej gra jako H T-kiem, czy bardziej się lepiej gra jako mec. Ja jednak staram się grać tym jako czołg średnim, bo jednak no jest problem. W grze na ciężkich tutaj często zostajecie przebijani, więc to jest... Tak to wygląda. Zobaczcie, że tak szybko gadam, ale no chyba zacznę tak szybko gadać, ponieważ no bitwy są szybkie i zanim ja zdążę omówić wszystko, no to nie zdążę przedstawić wszystkiego, co chcę powiedzieć, więc no przepraszam, jeżeli mówię trochę niewyraźnie, ale możecie w samych komentarzach napisać, czy rozumiecie, co ja mówię, czy nie, czy w następnym odcinkach mam gadać wolniej, nie wiem, szukać dłuższych, szukać specjalnie dłuższych bitew, ale ale nie wiem, robić kilka prób, żeby znaleźć dobrą, czy może tak jak teraz nagrałem, czyli że gadać od razu, tak na szybko, żeby, żeby było od razu powiedziane, no dobra, nieważne. Więc jeżeli chodzi o samą sytuację, no to teraz mamy lwa tyłem, tutaj na sześć siedemnaście celuję, celuję Fajmixa, spróbuję mu gąskę zdjąć, żeby tutaj nie mógł nas się cofnąć. Niestety chyba gość ma zmyślone gąsienicę, bo gościu dalej jedzie. Spróbuję teraz mu zdjąć gąskę. O, teraz weszło niestety bez damage'a. Trochę szkoda. Myślałem, że mu zrobię jakiś damage. O, teraz niestety nie weszło w gąskę, no trochę mnie to irytuje, bo jednak no nie są to złe strzały.
Dobra, tutaj gość teraz jest na gąsienicy. Ej, czemu bez damage'a? Ej, halo. Nie wiem, czy ja źle oddaję strzały, czy co. Ale na szczęście tutaj nasz, to znaczy left tutaj nic nam nie robi. O, niestety teraz bez gąski weszło. A my sobie farmimy lwa. Teraz chyba powinniśmy lwa bez problemu porobić. No, zniszczony ładnie. No, bitwa, bi-, bitwa nam się w miarę ułożyła, w miarę fajnie. Raczej emki nie będzie, bo no Rampanzer to dziwny czołg, on ma strasznie dziwne wymagania. Raz tutaj robisz dużo i dostajesz pierwszą klasę, a potem robisz... Nie, przepraszam. Raz robisz w jednej bitwie powiedzmy mało, powiedzmy dwa tysiące robisz kurde i dostajesz pierwszą klasę, a potem w następnej bitwie robisz cztery tysiące i dostajesz drugą klasę. Naprawdę Rampanzer trochę ma dziwne te wymagania. Ale wracając do sprawy, no to jeżeli chodzi o kolejną bitwę, no to znowu udało nam się wygrać. Zrobiliśmy w tej bitwie trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć damage'a, trzy fragi, tysiąc czterdzieści sześć na pasy, jeszcze dało, no, dało nam to odznakę pierwszej klasy. No tak jak mówiłem, raczej emki nie spodziewałem się, bo ten Rampanzer naprawdę ma mega dziwne wymagania, nie wiem. Ja dalej nie, ja dalej nie rozumiem, jakie, jakie to ma wymagania ten czołg, ile trzeba tam robić, żeby M-kę dostać, naprawdę. Strasznie dziwny jest ten pojazd, z wyglądu, jak i z parametrów oraz z tych wymagań, no to naprawdę czołg paradoks typowy. Jeżeli chodzi o zarobki, no to z konta premium, powtarzam, z konta premium mam prawie sto tysięcy, ale też warto podkreślić, że to była bitwa dość dobra, jeszcze z dobrym losowaniem. No i wynik drużynowy, no to najwyższy wynik damage oraz expa w obu drużynach, nie ma co komentować. Czołg się spisał dobrze w tej walce, więc no to były dwie potyczki, czas przejść do podsumowania. W sumie krótko wyszło, bo dziesięć minut nagrywania. Chyba to będzie najkrótszy odcinek y, przez ostatnie kilka miesięcy, jak nawet nie przez ostatnie lata, więc nie przedłużajmy, przejdźmy do podsumowania od razu. No także moi widzowie, no patrząc po tych dwóch bitwach, no to pewnie powiecie, że w podsumowaniu powiem, że to jest czołg naprawdę bardzo dobry, że na pewno sobie super radzi i warto go mieć, dla każdego jest to czołg. Tak jednak niestety jesteście w błędzie, niestety no nie mogę powiedzieć w podsumowaniu, że to jest czołg dobry, no. Mimo że w tych dwóch bitwach czołg naprawdę spisał się dobrze, tak niestety no nie mam zbyt dobrych wspomnień grając tym czołgiem, tutaj rozegrałem nim no już sporo bitew, no osiemdziesiąt dwie bitwy, powiedzmy, że tyle, że na spokojnie mogę powiedzieć o tym pojeździe. I powiem, że nie podoba mi się ten czołg, no tutaj strasznie irytują mnie jego problemy, ten garnek, wieża, która jest dziurawa, kadłub, które przebijają, to, to działo, które mocno się rozwala, no to jest po prostu coś, no niestety, no nie jest dla mnie zbyt przyjemne i no nie powoduje u mnie takiego odruchu, że no poleciłbym wam za bardzo ten czołg. W sumie no trudno jest też znaleźć alternatywy, więc no niektórzy powiedzą, że no czołg jest przeciętny, ale za to nie ma innych czołgów podobnych, no. No to jeżeli miałbym dać przykład powiedzmy czołgu podobnego, no to może nie jest tego zbyt dużo, ale jeżeli miałbym powiedzieć takie czołgi, które, do których mógłbym porównać ten czołg, no to po pierwsze Centurion pięć jeden, na pewno jest to czołg lepszy. Może ma trochę inną alfę, większą, O ile się nie mylę, tak, no jednak ma działo przyjemniejsze. W dodatku ma wytrzymalszą wieżę, tutaj nie ma upośledzonego garnka na wielkości, no, yy, saganu, w którym gotujecie obiad dla całej rodziny. Jeżeli chodzi o inne alternatywy, no to w sumie z medów no nie znajdę więcej. Ewentualnie może na ucisk dać Progetto, ale to jest czołg z magazynkiem, więc tutaj tak średnio się porównuje czołgi normalne z czołgami z magazynkami. Z innych klas, no to powiedzmy, że Chieftain jest lepszy, bo on ma o wiele więcej życia, tutaj na pewno o wiele więcej może znieść, mimo, mimo powiedzmy gorszej mobilności, chociaż mi się, chociaż chyba ma podobną mobilność i powiedzmy podobne działo. Z gorszą alfą, tak jednak ma o wiele więcej życia, więc na pewno o wiele dłużej przeżyjecie, więc no jednak bym powiedział, że Chieftain może, może tak minimalnie lepszy, tak, ale też bez szału, tak, więc no w sumie znajdą się lepsze alternatywy dla Rampanzera, więc no jeżeli, nie wiem, dostaliście go z paczek, no to powiedzmy możecie być zadowoleni, zadowoleni. Ale no szczerze, no to jest powiedzmy czołg, który no wyjątkowo powiem, że raczej jest dla tych graczy, którzy no nie ogarniają, no bo jednak gracze słabi też będą spotkali graczy słab słabych i nie będą wiedzieli, jak przebiegać ten czołg, więc no będą naprawdę dawali sobie radę. Natomiast jeżeli macie więcej umiejętności, no to na pewno będziecie widzieli, że są inne czołgi lepsze do gry. Wiem, że są fani tego czołgu, wiem, że są ludzie, którzy go uwielbiają, tak samo jest z Revelorizem, no i tak samo też jest właśnie dużo graczy, którzy hejtuje ten czołg. Ja jestem jednym graczem, który hejtuje Rampanzera, ale, ale z drugiej strony jestem graczem, który lubi, lubi Reveloriza. Może nie uważam go za jakieś tam super O P, ale uważam, że jest to czołg grywalny. Lepszy na pewno niż Rampanzer, bym powiedział. Więc czy polecam Rampanzera? No jeżeli nie ma innych alternatyw, nie macie innych powiedzmy czołgów średnich, no to możecie go kupić od biedy. Ale pewnie jeżeli już macie większe umiejętności, no to na pewno macie inne czołgi, a jeżeli nie, no to wiecie, że są czołgi lepsze od tego czegoś. Więc w sumie to było podsumowanie i tak kończymy odcinek. Dziękuję moi widzowie za obejrzenie materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję na kanale oraz kliknijcie w dzwonek, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Napiszcie komentarz, ocencie sam pojazd oraz sam film. I zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, a my kończymy. Do zobaczenia. Na razie.